Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest mecenas Karolina Pilawska z kancelarii Pilawska Zorski Adwokaci.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani mecenas, 15 czerwca Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok, w którym odpowiedział na pytania prejudycjalne zadane przez Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia. Pytania te dotyczyły tego, czy bankowi lub konsumentowi przysługuje wynagrodzenie za korzystanie z kapitału po uznaniu umowy kredytu za nieważną ze względu na nieuczciwe warunki umowne. No i trzeba powiedzieć, że ten wyrok TSUE to kolejny niezwykle istotny etap w batalii o sprawiedliwość. Jak pani mecenas to widzi?
To ja generalnie uważam, że ten wyrok nie mógł być inny i on jest jak najbardziej utrzymany w duchu dotychczasowego orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a także w duchu opinii Rzecznika Generalnego TSUE, która w tej sprawie została wydana w lutym tego roku. Nie ma możliwości, aby bank jako przedsiębiorca, który stosował względem swoich klientów, konsumentów nieuczciwe zapisy umowne, mógł domagać się jakiegokolwiek wynagrodzenia, jakiejkolwiek rekompensaty w sytuacji, kiedy ta umowa przez sąd jest uznawana za umowę nieważną. Tutaj rzecznik i Trybunał jasno wskazali, że nikt nie może uzyskiwać korzyści ze swojego bezprawnego działania. I dokładnie z taką sytuacją mamy do czynienia w relacji frankowicze banki. Co istotne, brak uzyskania zarobku, jak wskazuje sektor bankowy, nie jest niczym nadzwyczajnym, tylko jest normalną konsekwencją sytuacji, w której przedsiębiorca zachowywał się nieuczciwie względem swojego klienta. Po prostu nie osiąga zarobku na tego rodzaju umowie kredytu. Kuriozalnym byłoby, gdyby bank, stosując nieuczciwe zapisy umowne w swoich umowach, które finalnie prowadzą do uznawania tych umów za nieważne, mógł zarabiać na właśnie tak zwanym wynagrodzeniu za korzystanie z kapitału, bo to de facto reaktywowałoby tę nieważną umowę kredytu. Absolutnie TSUE na takie rozstrzygnięcie zgodzić się nie mógł, stąd jedyny słuszny wyrok, który usłyszeliśmy 15 czerwca tego roku.
Pani mecenas, czy można powiedzieć, że nie ma już wątpliwości, że kredytobiorcy mają prawo domagać się od banków wynagrodzenia za bezprawne korzystanie z kapitału?
Ja tutaj byłabym bardzo ostrożna, jeżeli chodzi o ten drugi aspekt tej sprawy, czyli właśnie sytuację, w której to kredytobiorca Domaga się od banku wynagrodzenia za to, że bank korzystał przez wiele lat z jego kapitału, który był wpłacany głównie pod postacią rat kapitałowo-odsetkowych. TSUE zresztą tak samo jak Rzecznik Generalny nie wykluczyli takiej możliwości. Wskazali, że dyrektywa 93/13 się temu nie sprzeciwia, żeby konsument takiego wynagrodzenia się domagał. Natomiast to od polskich sądów będzie zależało, czy takowe wynagrodzenie będzie zasądzane, czy też nie. I tutaj polscy sędziowie muszą zweryfikować, czy przede wszystkim polskie przepisy prawa dopuszczają taką możliwość, czy zasądzenie takiego wynagrodzenia będzie zgodne z zasadami współżycia społecznego i przede wszystkim zasadą proporcjonalności, o której mowa w dyrektywie 93/13. Ja, mając ogromne doświadczenie w tego rodzaju sprawach, raczej uważam, że sądy nie będą zasądzały wynagrodzenia żadnej ze stron, czyli zarówno bankowi, jak i kredytobiorcy, chociaż przyszłość pokaże. Na ten moment w polskich sądach są tysiące pozwów ze strony banków. Natomiast jeżeli chodzi o tę stronę kredytobiorców, to na razie kredytobiorcy takich pozwów co do zasady nie składali. Są pojedyncze przypadki, o których ja wiem i które znam. Natomiast nie jest wykluczone, że po tym wyroku TSUE kredytobiorcy frankowi będą chcieli ubiegać się o takowe wynagrodzenie, więc możemy mieć do czynienia niejako z takim nowym otwarciem w sporach frankowiczów z bankami.
Pani mecenas, w czwartek TSUE ogłosił dwa kluczowe wyroki. No i kluczowy dla tych rozważających pójście do sądu wyrok stwierdził, że bank po unieważnieniu umowy nie może żądać od konsumenta dodatkowego wynagrodzenia. W drugim TSUE zalecił polskim sądom dokładną analizę wniosków o zawieszenie rat kredytowych i wskazał, żeby uwolnić od nich frankowicza. Co to oznacza?
Generalnie, jeżeli chodzi o ten drugi wyrok w sprawie dotyczącej postanowień o zabezpieczeniu właśnie w postaci zwolnienia z obowiązku płacenia rat, no to tutaj przynajmniej z mojej perspektywy nie dowiedzieliśmy się niczego nowego, niczego, czego byśmy już wcześniej nie wiedzieli, bo musimy wiedzieć, że polskie sądy, zanim TSUE wydał swój wyrok, zawieszały kredytobiorcom obowiązek płacenia rat kredytu. Na taką szerszą skalę funkcjonowało to w tak zwanym Wydziale Frankowym w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Natomiast coraz częściej w polskich sądach właśnie sędziowie zgadzali się na to, żeby klient nie musiał spłacać rat kredytu w trakcie trwania procesu. Oczywiście takim nieformalnym wymogiem była sytuacja, w której suma spłat tego klienta była co najmniej równa kwocie udostępnionego w złotych polskich kapitału, czyli sąd zakładał, że ten klient przy uznaniu umowy kredytu za nieważną jest już z bankiem rozliczony. Natomiast myślę, że ten wyrok pozwoli ujednolicić orzecznictwo, jeżeli chodzi o wnioski o zabezpieczenie i o to, jak sądy powinny rozpoznawać te wnioski. Natomiast na pewno nie będzie automatyzmu i tak jak powiedziałam na początku, ten wyrok akurat w kontekście wniosków o zabezpieczenie nie wniósł nam niczego nowego, czego byśmy wcześniej nie wiedzieli i czego by nie było w polskich przepisach, w polskim porządku prawnym.
Pani mecenas, ta sprawa dotyczy Arkadiusza Szcześniaka, prezesa Stowarzyszenia Stop Bankowemu Bezprawiu, no bo ten wyrok dotyczył właśnie tego, bo to on zadał poprzez swojego adwokata właśnie te pytania.
Tak, to była...
I jak to zmienia rzeczywistość sądową, z czego kredytobiorca może skorzystać, ale tam na pewno są jakieś pułapki. No bo tak się o tym mówi.
Bo tutaj jeżeli... Ale pułapki w jakim kontekście?
Bo tak, są to trudne sprawy, taki konsument na przykład może pozwać bank, no i może się okazać, że nie wygra sprawy, prawda, z jakiegoś tam powodu. Nie każdy będzie się na to decydował.
No dlatego ja mówię, że z dość dużą ostrożnością trzeba podchodzić do tego rodzaju pozwów, jeżeli chodzi o wynagrodzenie za korzystanie z kapitału, bo tak jakby o ile nie budzi większych wątpliwości to, że zdecydowana większość tych umów jest nieważna, bo to też potwierdzają statystyki spraw sądowych. Ponad 90% spraw jest wygrywanych przez frankowiczów i te umowy są masowo uznawane za nieważne. No to tutaj mamy niewiadomą, jeżeli chodzi o te roszczenia o wynagrodzenie za korzystanie z kapitału, bo na razie polskie sądy nie rozstrzygały, a już na pewno nie na szeroką skalę tego rodzaju powództw klientów. Po tym wyroku może być takich pozwów więcej. Sama odbieram po kilka telefonów dziennie od klientów, którzy taki pozew przeciwko bankowi chcieliby złożyć. Natomiast niewątpliwie będą to procesy trudne z tego względu, że nie ma takiej praktyki w polskich sądach, więc niejako ta praktyka będzie się tworzyła i im więcej będzie takich pozwów, tym więcej będzie wyroków, tym więcej będzie analiz dokonywanych przez sędziów czy też przez pełnomocników, zarówno jednej, jak i drugiej strony. Także tak jak powiedziałam, to jest, wydaje mi się, nowe otwarcie i taki nowy rozdział w sporach frankowiczów z bankami. Kwestia, czy też na masową skalę takie pozwy będą składane, czy jednak klienci ograniczą się do tego, aby żądać uznania ich umowy za nieważne. Tak, to pokaże nam przyszłość, tego jeszcze nie wiemy. Natomiast procesy niewątpliwie będą trudne i są trudne, z tego względu, że są nowe i nie ma praktyki, nie ma orzeczeń, o które możemy się oprzeć. Natomiast też sam wyrok TSUE niewiele nam powiedział na ten temat, tak, bo odesłał nas jednak do przepisów prawa krajowego i tutaj to zadanie niejako zlecił polskim sędziom.
Czyli teraz polskie sądy muszą to przetłumaczyć na język polski.
Polskie sądy przede wszystkim muszą zbadać, czy polskie przepisy prawa dopuszczają zasądzenie takiego wynagrodzenia i na jakiej właśnie podstawie prawnej takowe wynagrodzenie na rzecz kredytobiorcy mogłoby być zasądzone.
A Pani zapewne analizowała te dwa wyroki, to jakie Pani zdanie jest w tej kwestii?
Jeżeli chodzi o moje zdanie, może ono nie jest zbyt popularne, natomiast tak jak powiedziałam w trakcie naszej rozmowy, ja uważam, że żadnej ze stron nie będzie należne wynagrodzenie za korzystanie z kapitału i ja podejrzewam, że tak w Polsce ukształtuje się praktyka orzecznicza, chociaż jestem w stanie sobie wyobrazić sytuację, trudne sytuacje po stronie kredytobiorcy, który przykładowo poniósł ogromne straty, na przykład psychiczne, związane z koniecznością obsługi tego kredytu i na przykład będzie żądał zadośćuczynienia od banku. Na przykład w tym kierunku jestem w stanie sobie wyobrazić proces. Oczywiście taka sprawa musiałaby być bardzo udokumentowana, jeżeli chodzi o dowody, tak, na okoliczność pogorszenia stanu psychicznego takiego kredytobiorcy, chociaż sama mam kilka takich spraw, co do których myślę, że klienci mogliby rozważyć taką możliwość. Natomiast jeżeli chodzi o to wynagrodzenie, jak ono mogłoby być liczone, to tutaj opcji jest zapewne kilka, o ile nie kilkanaście. Mam wrażenie, że co prawnik, co bank to jakiś nowy pomysł na liczenie tego wynagrodzenia zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony. Generalnie patrząc na to, co robi sektor bankowy, to te pozwy, które dostają klienci, z reguły opiewają na 1/3 kwoty kredytu. W przypadku takich klasycznych umów i okresów kredytowania na 360 miesięcy, czyli przykładowo ktoś uzyskał kredyt na 300 tysięcy, bank od niego chce 100 tysięcy tego wynagrodzenia, a przy dłuższych okresach kredytowania to jest 2/3 kwoty kredytu, czyli w tym moim przykładzie 200 tysięcy złotych. No i myślę, że taki odwrotny mechanizm można byłoby zastosować, jeżeli chodzi o pozwy kredytobiorców przeciwko bankom.
Czyli tutaj jakby uważa Pani, że to zadośćuczynienie to rzeczywiście ma szansę, jeżeli to będzie stało na mocnych nogach, będziemy mieli podstawy, będzie to mocno udokumentowane. Czyli jaka dokumentacja lekarska zapewne potrzebna?
Tak, jestem lekarska, psychiatryczna. Pani redaktor, ja mam nawet takich klientów, którzy niestety mieli jakieś próby samobójcze w związku z tym kredytem i z tymi problemami, które powstały z uwagi na niemożność spłacania w terminie tych zawyżonych rat. Więc tutaj sytuacje klientów są przeróżne. Niektórzy świetnie sobie radzą z tymi ratami i je spłacają i nie stanowi to obciążeniu dla ich budżetów. Niektórzy musieli emigrować, żeby uzyskiwać gdzieś na zachodzie Europy wyższe zarobki, żeby móc spłacać raty tego kredytu. Także sytuacje klientów są przeróżne. To nawet czasami wydaje mi się, że już nie jestem w stanie sobie wyobrazić żadnej nowej kategorii sytuacji, a jednak klienci często mnie wyprowadzają z błędu. Także Co klient, no to inna sytuacja, taka życiowa, osobista, zawodowa, finansowa. I to niewątpliwie na takie procesy mogłoby się przełożyć, jeżeli chodzi o kwestię zadośćuczynień. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię korzystania z pieniądza przez bank, no to również myślę, że ta praktyka dopiero będzie się tworzyła, jeżeli oczywiście klienci będą chętni takie pozwy składać.
No pewnie wszystko zmieni jakiś jeden wyrok. No ale też chciałam panią zapytać, no bo jeżeli TSUE stwierdził, właśnie chodzi mi o tą dyrektywę 93/13, że te umowy były zawarte na nieuczciwych warunkach, czyli delikatnie mówiąc, no to znaczy się, że klienci zostali oszukani. Czy nie można tego tak powiedzieć?
No tutaj oszustwo, no to jest tak jakby instytucja i kategoria przestępstwa z kodeksu karnego, także no w ten sposób raczej bym tego nie ubrała w słowa. Natomiast no niewątpliwie w tych umowach znajdują się klauzule niedozwolone, tak zwane postanowienia abuzywne, które rażąco naruszają interes klienta i do tego wielokrotnie już zresztą odwoływał się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, między innymi w takim, wydaje się, najsłynniejszym, najważniejszym wyroku w sprawie polskich frankowiczów, czyli w sprawie państwa Dziubak z 2019 roku, kiedy to po tym wyroku te umowy w Polsce masowo zostały uznane za nieważne. Natomiast to, że w tych umowach znajdują się klauzule, czy to indeksacyjne, czy to denominacyjne, odnoszące się do kursu franka, który był jednostronnie ustalany przez bank i bank nie powiedział klientowi, w jaki sposób ten kurs będzie ustalał, no to to w większości przypadków nie budzi wątpliwości. I te umowy, tak jak powiedziałam, w zdecydowanej, zdecydowanej większości są uznawane za nieważne. No kwestia co dalej, tak? Jak taką umowę rozliczyć? Czy rozliczamy się tylko z tych kwot, które wzajemnie sobie wpłaciliśmy, czyli klient oddaje do banku kwotę kredytu, tą, którą uzyskał przed laty w złotych polskich, a bank z kolei takiemu klientowi oddaje wszystkie wpłacone przez niego raty, opłaty, prowizje i tak dalej, czy jeszcze coś temu kredytobiorcy dodatkowo się należy, czyli właśnie to wynagrodzenie za korzystanie z kapitału.
Czyli teraz to zależy od tego, jak się klient na przykład dogada z bankiem, czy od tego, jak sąd teraz to przetłumaczy na polski język.
To raczej ten drugi scenariusz. Tutaj nie widzę, aby sektor bankowy próbował się dogadać z klientami, jeżeli chodzi o wynagrodzenie za korzystanie z kapitału, bo jest gdzieś duży opór przed przyznaniem, że te umowy są wadliwe, że te umowy są nieważne. Także raczej sobie nie wyobrażam sytuacji, w której bank oferuje klientowi zapłatę jakiegokolwiek wynagrodzenia Banki uważają, że wystarczającą korzyścią dla frankowiczów jest to, że nie muszą płacić żadnych opłat i de facto mają darmowy kredyt, chociaż ja jestem zawsze daleka od tego rodzaju stwierdzenia, że ten kredyt jest darmowy. Natomiast raczej wyobrażam sobie to w ten sposób, że będzie coraz więcej spraw, w których klienci będą się domagali tego wynagrodzenia. No i siłą rzeczy coraz więcej sędziów będzie musiało pochylić się nad tą kwestią i w ten sposób ukształtuje się gdzieś orzecznictwo sądowe. A też nie jest wykluczone, że za jakiś czas sprawa dotycząca czy sposobu wyliczania na przykład takiego wynagrodzenia trafi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ponownie.
No tak, rzeczywiście sprawa jest rozwojowa, ciekawa i taka, powiedziałabym, do tej pory nieznana. Nie było czegoś takiego, żeby się zwykły człowiek poważył na taki moloch do sądu oddać i walczyć.
Ta praktyka gdzieś przez ostatnie lata się dość mocno wytworzyła. Ja pamiętam pierwsze pozwy, które składaliśmy w imieniu klientów, no to rzeczywiście były takie obawy, czy można pozwać bank, czy nie będzie jakichś konsekwencji, czy bank nie będzie chciał wypowiedzieć klientowi umowy kredytu, tak? No my takich obaw jako prawnicy nie mieliśmy, natomiast klienci mieli takie obawy, że bank teraz zatrudni 50 prawników, którzy absolutnie nie pozwolą i nie dopuszczą do tego, żeby bank takową sprawę przegrał. Natomiast to jest efekt ciężkiej pracy wielu, wielu osób, to w jakim miejscu środowisko frankowe jest teraz. Między innymi wspomniała Pani o Stowarzyszeniu Stop Bankowemu Bezprawiu i o prezesie tego stowarzyszenia, czyli o Arkadiuszu Szcześniaku. No to jest właśnie praca też takich osób, praca pro bono po godzinach, praca tego całego stowarzyszenia. Ja akurat dość blisko współpracuję z tym stowarzyszeniem, więc mam wiedzę, jak to wygląda od środka, ile prywatnego czasu te osoby, które działają w tym stowarzyszeniu, poświęcały i poświęcają nadal, aby prawa frankowiczów, prawa w ogóle konsumentów w Polsce były chronione, aby właśnie przedsiębiorca nie wykorzystywał tego, że ma silniejszą pozycję i aby nie wykorzystywał właśnie w ten sposób klienta.
No i też ciekawe, jak sądy do tego podejdą, bo przecież no jakby tak miały banki upadać.
Ja myślę, że to jest dość duże nadużycie i gdzieś tam chwytanie się ostatniej deski ratunku właśnie poprzez budowanie takiej narracji, że sektor bankowy poniesie 100-miliardowe straty, że banki zaczną upadać. Myślę, że teraz mamy taki moment, zresztą to też pokazują sprawozdania finansowe banków, że banki generują rekordowe zyski. To też jest związane z kolei z kolejną grupą właśnie klientów, czyli tak zwanych złotówkowiczów, wiborowiczów, tak, którzy płacą raty, które z reguły składają się z 90% odsetek, a niewielkiego odsetka kapitału.
Mają się bardzo dobrze.
I też ci klienci zaczynają powoli walczyć w sądach o swoje prawa, próbują podważyć tego rodzaju umowy. Także to też jest przyszłość gdzieś tam tych relacji bankowo-konsumenckich, w jakim kierunku z kolei te spory będą rozstrzygane.
Pani mecenas, bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była mecenas Karolina Pilawska z kancelarii Pilawska Zorski Adwokaci. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor.
Forum Radia Rock Parada.